Młodzi pobrali się, zabrali ze sobą do zamku swych małych przyjaciół, a o złej królowej nikt już więcej nie słyszał. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was do magicznego świata, w którym każda strona jest bramą do niezwykłych przygód. Każda strona książki to skarb pełen przygód, tajemnic i mądrości. Czytanie książek przed snem nie tylko pomaga zasnąć naszym dzieciom, ale także rozwija ich wyobraźnię, poszerza słownictwo oraz uczy najważniejszych wartości. W dzisiejszym filmie opowiem o następujących tematach. Co daje czytanie, kiedy czytać, jak czytać oraz co dorośli mają z czytania dzieciom. Nazywam się Ola i pamiętajcie, jestem taką samą mamą jak wy. Czytanie książek dzieciom przez rodziców ma wiele korzyści, które zostały potwierdzone badaniami. Na przykład rozwija umiejętności językowe. Badania wykazują, że dzieci, którym czytano od najmłodszych lat, mają zazwyczaj lepsze umiejętności językowe. Słuchanie różnorodnych słów i zdań pomaga wzbogacić słownictwo i zrozumienie języka. Czytanie wzmacnia też więzi rodzinne. Czytanie książek razem to doskonały sposób na spędzanie czasu razem z dziećmi. Tworzy to silne więzi emocjonalne między rodzicami a dziećmi. Na pewno się zgodzicie ze mną, że czytanie książek również rozwija wyobraźnię. Książki pełne opisów i historii pobudzają wyobraźnię dzieci. Pomagają im wyobrazić sobie różne światy i sytuacje. Uczy też cierpliwości. Dla dzieci, które są zbyt młode, aby samodzielnie czytać, słuchanie dłuższych opowieści uczy cierpliwości i koncentracji. Czytanie książek również motywuje do samego czytania. Dzieci, które doświadczają czytania jako przyjemność od najmłodszych lat, często rozwijają zainteresowanie książkami i same chętnie sięgają po lekturę w przyszłości. Pomaga to również w nauce. Badania sugerują, że dzieci, którym czytano, często osiągają lepsze wyniki w nauce, zwłaszcza w czytaniu i pisaniu. Regularne czytanie kształtuje również postawy czytelnicze. Czytanie z rodzicami może kształtować pozytywne postawy czytelnicze, takie jak miłość do książek, chęć do nauki i rozwijanie umiejętności czytelniczych.
Kreuje też wspólne doświadczenia. Razem przeżywane historie i rozmowy na temat książek tworzą wspólne doświadczenia, które dzieci pamiętają przez całe życie. Odpowiedzmy sobie teraz na pytanie, kiedy czytać dzieciom? Badania wskazują, że najlepiej jest zacząć czytać dzieciom książki od najmłodszych lat, już od pierwszych dni życia. Oto kilka kluczowych wniosków wynikających z tych badań. Czytanie dzieciom może zaczynać się już od pierwszych dni życia. Nawet niemowlęta mogą korzystać z korzyści płynących z kontaktu z książkami, słuchając rytmicznych dźwięków tekstu czytanych przez rodziców. Czytanie może stać się codziennym rytuałem, na przykład przed snem. Nawyk ten pomaga dziecku uspokoić się i przygotować do snu. Ważne jest, aby wybrać książki odpowiednie do wieku dziecka. Istnieje wiele specjalnie przeznaczonych dla niemowląt i małych dzieci książek z dużymi, kontrastowymi ilustracjami i krótkimi tekścikami. Nawet jeśli dziecko jest zbyt małe, aby samo czytać, zachęcajmy je do aktywnego uczestnictwa w czytaniu, na przykład pokazując obrazy i opisując je, zadając pytania lub komentując historię. Kontynuujmy czytanie dzieciom w miarę ich rozwoju. Dla starszych dzieci można wybrać bardziej rozbudowane opowieści, które rozwijają wyobraźnię i język. Ważne jest, aby związane z czytaniem doświadczenia były pozytywne i przyjemne. Dzięki temu dzieci będą miały przyjazne skojarzenia z książkami i będą chętniej sięgać po nie w przyszłości. Przejdźmy teraz do kolejnego punktu, a mianowicie jak czytać dzieciom. Pamiętaj, bądź zaangażowany. Podczas czytania angażuj się emocjonalnie w historię. Zmieniaj ton głosu i tempo czytania, aby oddać nastrój opowieści. Pozwól sobie na wyrażanie entuzjazmu i emocji. Ważna jest też interakcja dziecka. Zachęcaj dziecko do aktywnego uczestnictwa w czytaniu. Pozwól mu pokazywać ilustracje, zadawać pytania i komentować historię. Czytaj książki ze zrozumieniem. Czytaj powoli i wyraźnie. Spróbuj dostosować tempo czytania do wieku dziecka. Dla młodszych dzieci można czytać wolniej, a dla starszych szybciej. Rozmawiajcie o książce. Po zakończeniu czytania porozmawiaj z dzieckiem o treści książki. Zadawaj pytania na przykład, co myślisz o tej historii lub co sądzisz o głównym bohaterze.
Jeśli to możliwe, to twórz dźwięki i efekty dźwiękowe, które pasują do historii. To może sprawić, że czytanie stanie się jeszcze bardziej atrakcyjne. Bądź też elastyczny. Jeśli dziecko nie jest zainteresowane konkretną książką, nie nalegaj. Zamiast tego spróbuj wybrać inną historię lub spróbuj ponownie w innym czasie. Uczyń czytanie przyjemnością. Czytanie powinno być przyjemnością zarówno dla ciebie, jak i dla dziecka. Twórz pozytywne skojarzenia z czytaniem, aby zachęcić dziecko do sięgania po książki. A co my, dorośli, mamy z czytania książek dzieciom? Dzięki czytaniu książek na głos można ćwiczyć różne sposoby wypowiedzi, doskonalić się w przemawianiu, co pozytywnie może wpłynąć na relacje z innymi. Dzieci zadają trudne pytania, jak na przykład, co to seks, skąd się biorą dzieci? Założę się, że dla wielu z Was, mimo wiedzy, odpowiedzenie na te pytania stanowi dużą trudność. I tutaj z pomocą przychodzą do nas książki. Dostosowane są do wieku naszych dzieci i w przystępny sposób odpowiadają na ich pytania. Napiszcie w komentarzu, o czym chcielibyście jeszcze usłyszeć. A na dzisiaj kończę. Dzięki i powodzenia!